E, Marcin, jesteś pewny, że to jest dobra godzina? Bo, bo nie widzę nikogo.
No chyba tak, na tą godzinę mieliśmy wycieczkę, stary.
No, było napisane ósma zero zero, nie ma, no nikogo nie ma.
Nie ma tu nikogo, no ale stoi tutaj jakiś bus podejrzany, wiesz?
Okej, no tak, to nie jest bus, to jest jakiś busobus
Ale ty nikogo...
Ej, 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 ej!
szczeciński.
O, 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 o!
E, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień, dzień dobry.
Dobry.
E, wszyscy?
Y, chyba,
E, to chyba tak.
Czego tu?
chyba my, my na wycieczkę.
Znaczy, no wycieczka była, wycieczka, przepraszamy.
A, jedziemy zobaczyć prawdziwą polską wieś Szczecin. Na tej zie...
Ale, ale, przepraszam, bo, bo Szczecin to
Ale...
Ech.
generalnie jest duże miasto, słyszałem, nie, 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 nie że jest...
Cio! Na tej ziemi wychował się mój dziadek.
Ej, ona jest dziwna.
Ej!
Y, tak, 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 słuchamy.
E, tak, tak, tak. E, tak, totalnie.
Tak.
Tak?
Ta, tak, tak.
Ta, tak, tak.
Tak?
No tak, w stu
Tak, tak, totalnie.
Dobrze, a
Bardzo słuchamy na...
procentach.
więc, a więc, a więc na tej ziemi wychował się mój pradziad i tam za pradziadem wychował się jeszcze mój prapradziad i mój pradziad miał taką...
A to wtedy może była wieś, bo teraz to jest chyba duże miasto jednak, Szczecin.
A, no. No, bym po...
Tak słyszałem.
Ja, ja też.
Nie, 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 nie żebym był ekspertem od miast w Polsce, ale... A, da, to może nie będę przerywać, bo mi się nie, nie zre...
No, no, dokładnie.
Przepraszam, bardzo przepraszam, przepraszam.
A to kiedy jedziemy ogólnie?
Yy, tak, no, no.
Właśnie? Takie pytanie?
Um,
Ciszej tam!
Ej, ju, ju.
e,
To...
Dobrze.
jesteśmy w miarę cicho.
Jesteśmy cicho.
Cicho! Dobrze.
Tak, tak, cicho.
Cichutko.
Dobrze, oj, oj.
Jezu.
Ej, coś z nią jest nie tak.
No co ty nie powiesz?
Lista obecności. Damian Menel?
Nie ma.
Nie, nie ma.
Ojej.
Czy my jesteśmy tylko ja i Dżumański?
Tylko ja i...
Dealerkowicz, Dżumański.
Dokładnie, dokładnie.
E, dy... O, Dilerkowicz?
Tak, to ja, to ja właśnie mówię, mówię, ja jestem.
E?
E, spokojnie, spokojnie.
O, o.
O ile, ile
E,
Pani wszystko rozwala.
siły.
e,
No.
Przepraszam, pa...
Dżumański?
Tak, tak, to ja, to, to, to ja jestem, jest,
A? O! A,
E, pani
jestem, jestem, jestem.
a, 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 a.
bardzo jest wkurzona.
No, chyba tak.
I to są wszyscy już, to są wszyscy.
E, e, a, nie, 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 cio, cio, cio!
Tak, to, to są wszyscy.
E, Roksiński?
No go nie ma, bo już wszystkich
Nie, nie, to,
Ale
pani w szkołach, którzy...
to już wszyscy.
cicho bądź!
Dobrze, przepraszam! <laughs>
E, jesz tri... Kurde...
Nie ma, nie ma, ale kto to jest
Kto, kto
Jesz...
TRITSUS? Nie ma kogoś takiego.
to, kto to? Nawet nie kojarzę.
Je... O Jezu, okulary do...
Hej, chłopaki.
Jesz tric... E, e?
O, kim ty jesteś?
Chyba jest...
Eee,
To chyba jestem ja, proszę pani.
ej,
A, proszę pani, bo to nie jest z naszej szkoły nikt.
Tak mi się zdaje, Tri...
A
eee, on nie jest...
Wiesz...
coś ty za jeden?
On nie chodzi do naszej szkoły, przepraszam, proszę pani, bo...
Ja jestem TRITSUS, specjalna integracja mnie tu przysłała
Eee, eee,
Jaka spec...
E, co, co, co?
do was,
Stop!
Przepraszam, jaka...
chłopcy.
Cio!
Jaka spec...
co?
Jaka specjalna integracja?
Cicho!
Chłopaki, ładnie wyglądacie dzisiaj. Pa, pani jeszcze lepiej.
Cicho bądź!
O!
Ej, a, a ty, ty, um, ty idziesz z nami?
Eee, właśnie chyba nie, bo, bo nie jest, nie jest z naszej
Tak, chętnie. <laughs>
Ale...
szkoły.
On nie jest z naszej klasy.
Co on tu robi w tej klasie?
Ale, ale jakiś ty podejrzany! O, co ci tam?
Ja?
Odwróć się! O, chodź tu!
Eee...
Eee,
Chodź tu!
Juman, o co chodzi? On, on nie chodzi do naszej szkoły, nie, nie,
co myślisz, że co? Dealer,
Odwróć się!
nie, ja pierwszy raz widzę.
dealerko, ja go nigdy
Co pani
Ale to,
nie
chce?
ale tej, ale
widziałem.
Odwróć się!
Co, co pani
tej, ale...
Stój!
Tej
chce ode
Cicho,
baby też nie
mnie?
cicho, patrz,
widziałem nigdy.
Stój w jednym miejscu!
patrz, patrz, co się dzieje tam.
No stoję, no.
I odwróć.
To...
Czy ty, czy ty, czy ty chłopcze, masz coś przy sobie?
Pani mi patrzy na pupę?
Ej, stary, o co chodzi?
Eee, trochę jakichś takich
Ten typ jest podejrzany.
Ta pani też.
zielonych czegoś.
Wywalaj!
No.
No, no nie mam, no dobra, no.
Wywalaj! Wywalaj!
Boże, czemu on chciał wziąć miecz
Co? Czemu on ma...
Wywalaj dalej!
na...
Czemu on ma miecze?
No dobra, no.
Miecz na wycieczkę szkolną?
Ale dalej!
Ale ja już nic nie mam, no naprawdę, no.
Ale dalej!
Ale o co chodzi?
Co?
Jeż...
Ej, stary, ja nie chcę z nim jechać.
Też nie chcę z nim jechać, ja z tą panią też nie chcę.
Dalej! Dalej!
Nie, no to...
Ej.
E, co się odwala?
Teraz już
Czy
Dalej!
serio.
to widzisz samo
Dalej
Nie, już,
co ja, Juma?
powiedziałam!
już nie, już nie mam, no.
Czy on wyrzucił...
Dalej powiedziałam!
Eee, nie wiem.
No dobra, już, no.
O nie. Co?
Co? E, przepraszam, przepraszam, bo kim, kim pani jest w ogóle?
Ej.
Przepraszam, bo pani, pani nas uczy?
Czy, czemu tu jest tyle rzeczy?
Czy, czemu tutaj...
Takich...
Przepraszam bardzo.
Chłopcy, ja chciałem z wami się tym pobawić po lekcjach.
Nie, ale jakich lekcjach? Nie chcę ze szkoły, przepraszam.
Yy, no, no właśnie.
Pani wyjaśni, co się dzieje tutaj? My...
Co tu się dzieje?
Najpierw pani mówi o tym, że jedziemy do Szczecina, nawet pani się nie przedstawiła, nie wiem, czego pani uczy.
Ej, ja jestem Władysław Cecylia.
Yy, które to imię?
Co?
Władysław ty?
Władysław!
A to imię, Władysław.
To... Czy to, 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 to jest
No Władysław!
To pan jest panem.
pan czy pan? No właśnie.
Według mojej wiedzy to jest męskie imię.
A coś ty właśnie...
<laughs>
A na kogo ci się
A, przepraszam, nie, nie, nie
Nie, przepra
wydaje?
chciałem, nie chciałem,
przepraszam. Bardzo,
Ale na
nie, nie chciałem definiować
bardzo przepraszam.
ko... na kogo ci się wydaje?
pan, pani płci. Płci.
A czy pani jest panią?
Pa, pani to pani, tak? Pani to pani.
A Władysław
Pani Władysław.
Pani, pani.
to jakie imię? Męskie czy żeńskie?
A
No me, me.
Oczywiście, że żeńskie!
to jest greckie imię, ja kojarzę.
Okej, przepraszam, przepraszam,
To jest greckie
Okej.
dobrze to, ale, ale co robi ten, ten jeż tutaj?
imię męskie, damskie.
To jest szkoła dla ludzi, a nie dla jeży.
Teraz stać i
E,
Okay.
słuchać!
Okej.
e, e, tak, no nie ruszamy się, nikt się nie
Stać, nie ruszać się!
No, nie ruszamy się.
rusza.
Nie ru... nie... Ojej, o ja, nie ruszać się, dobrze. A więc w ramach integracji szkół w obrębie
No, nie, nie, nie.
Stary, o co tu chodzi?
naszego... Cicho bądź!
Dob...
W, w obrębie naszego województwa dla naszej wycieczki dołączy się grupa uczniów ze
Przepraszam.
A to jest jeden uczeń.
specjalnej szkoły dla Jeży. Poza nim jest jeszcze Jerzy Jeżowski.
O. Nie ma.
Jerzyk... Jak to nie ma?
N nie, no nie ma.
No nie ma, na liście tylko jest chyba.
Inni zginęli gdzieś po drodze.
Nie ma?
W sensie zgubili się.
A co, co z tym ten... Y, moment, muszę
Eee.
<laughs>
listę okulary do czytania, bo... O, o Jezu. E, je, Jerzyk...
Chłopcy, to jest integracja chłopców ze zwierzętami.
Je, Jerzyk
<laughs>
Fajnie.
Jeszkowski?
Oj, fajnie, fajnie.
E? Co z nim? Co z Jerzy...
Nie, nie, nie ma go, nie ma go, tak samo.
A Jerz Jerzyński?
Nie ma, nie ma też, nikogo nie ma, jest tylko ten jeden.
Nie ma, tylko jest nasza trójka. Tylko nie wiem, jak kolega się nazywa.
To możemy już jechać.
To co z tą wsią?
Możemy już jechać? Proszę panią.
No właśnie, bo robi się dziwnie.
Dokładnie.
Eee.
Dobra, jedziemy, wyjazd, już!
E, Okej.
Ale raz, szybko!
Okej, ja, ja na tyły, ja na tyły.
Już, dobrze, ale gdzie są tyły?
Chodzisz! Ej, ty! Nie zamykaj, no!
Pani jest z nami? Tak? Aha, pani jest z nami.
A, okej.
Okej. Prze pani, długo już jedziemy, no nie dojechaliśmy nigdzie, w ogóle czy to jedzie?
E!
Dokładnie, ja już, ja już nie mam siły, zasypiam.
Cio! Ej, ej! O!
Eee.
Chyba dojechaliśmy ci, o!
A.
O, już możemy wy...
Y
A,
Możemy wyjść?
tak.
to chyba, że... Nie! Wra- wracajcie!
O, okej, do, do, okej.
Ale co jest? Co się dzieje?
Wracajcie!
Ale gdzie? Co, co się dzieje?
Moment, ja muszę zobaczyć, czy to jest to... A, chyba, chyba Rzeszów, ale...
Co się dzieje?
Ale Szczecin...
Rzeszów?
Ej, o co chodzi?
Szczecin, Rzeszów, to nawet, nawet brzmi podobnie.
Dealer, o co chodzi?
Chodźcie, chodźcie już.
Aha.
Dobrze, stańcie.
Eee, a to jest szczeciński busobus.
I teraz,
No właśnie.
A.
teraz posłuchajcie mnie, dobrze?
Tak. Tak, tak, tak.
Tak.
A więc teraz, słuchajcie. Teraz ja odwracam się powoli, liczę do dziesięciu, a wy nie oddalacie się, rozumiesz?
Ta, nie wiem, jaki to ma sens, ale tak, tak, dobrze, nie, nie
Tak.
Dobrze.
podsłuchujemy.
Tak, tak.
Dziesięć,
Ej, dealer, w ogóle widziałeś, jakiego fajnego speed,
Eee.
e, dzie, e,
fidget spinnera dostałem?
Jakiego?
dziewięć,
Pokaż.
Patrz, patrz to.
a,
Co, ej, ale... Czekaj, bo...
Ej, ej, gościu!
O, ale fajne!
Co jest?
Gościu!
siedem,
Cze, gdzie, gdzie, co?
Ej,
Jakie fajne.
Gdzie biegniesz? Stój!
ej, co, co
Jerzyk!
a nie, tu nie w tą
ty?
Jakie.
stronę,
Oddawaj
Gdzie ty
jeden,
mojego fidget
biegniesz?
e,
spinnera!
Co się dzieje?
dwa,
Ej, gdzie on biegnie, stary?
Co, gdzie on poszedł? Ej, czekaj, bo się
trzy.
Ale ładny jak się kręci.
oddaliśmy już nawet... Come on, jesz!
Ej, stary, co jest z tym, z typem? Co jest?
Czekaj chwilę, Dżuman, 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 stój! Poczekaj, bo oddalam się od wycieczki, poczekaj, wróćmy tam, wróćmy tam, poczekaj chwilę, bo o co chodzi?
Co jest?
Nasza...
Ale, ale on uciekł z moim fidget spinnerem!
No, poczekaj chwilę, psaj, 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 okej, okej, czekaj, odzyskamy go, ale zobacz, jeżeli będziemy go z niego gonić, to on będzie myśleć, że nam ucieknie tak, a jak pójdziemy sobie do tej pani z powrotem, poskarżymy się, to ona w końcu zabierze mu tego, więc chodźmy, dobra.
No. No dobra, okej, dobra, okej, to jest bardzo dobry pomysł.
Na spokojnie, stary, to wszystko garniemy.
To jest bar... Proszę panią!
I zaraz się... Słyszysz, Jerzyk? My, my się nie, nie obchodzi nas ten fidget spinner, my zaraz go odzyskamy, bo poskarżymy się pani Władysław?
Proszę panią! Ej! Ej!
Pani, pani, pani Władysław?
Yy, halo?
Proszę pani?
Halo?
Eee, to jest busobus szczeciński, ale nie ma?
Ej, w autobusie też jej nie ma. Buso, busobus Szczecin... Nie ma.
Jak widać, zostaliśmy sami, chłopaki.
W ogóle to jest Rzeszów? To jest... Eee, nie, nie staliśmy sobie, to jest cała wioska.
Oddawaj mojego fidget spinnera!
Eee, właśnie, oddawaj fidget spinnera, czemu tam biegniesz?
Gdzie ty biegniesz?
Jerzyk, o co ci chodzi?
Czekaj tu, chodź tu! No on jest z jakiejś specjalnej szkoły przecież.
To moje rodzinne strony, ja bym chciał go gdzieś odłożyć, panowie.
Jakie rodzinne strony? Tutaj mieszkali twoi przodkowie, czy co?
Tak, mieszkali to dobre określenie.
Ale kiedy?
Eee, kiedy, o co chodzi? Jerzyk, Jerzyk, czekaj, przecież, bo, czekaj, jak się nazywasz?
Ej, czemu tak, czemu tak biegniesz szybko?
Bo nie pamiętam, jak się nazywasz. Ty się nazywasz Jerzyk? Je, Jerz? Jerzykowski? Jeżowski?
Ja już sam nie pamiętam.
Moje imię to Jesztricu.
Jerz Tritsu.
Jest TRITSUS.
A, okej.
Okej.
To fajne imię.
Okej. Ej, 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 panowie, jakiś dom tu jest.
E, cześć, właśnie, bo czekaj, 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 czekajcie, bo to jest... Okej, to nie zbliżajmy się tutaj, bo to jest czyjaś własność i na pewno nie...
Oby było w tym domku ciasno jak w autobusie, już mi brakuje tego ścisku.
Nie, oby nie było, ale nie wchodzimy tam, bo to jest cudzy domek, czekajcie.
Yy...
E, co jest?
Dealerkowicz, możesz na słówko? Chodź na chwilę.
Co jest?
Ty poczekaj, ty zostań tu.
No, no. Poczekaj chwilę. Nie, nie, nie zbierz tego domku, okej?
To...
Nie zbierz tego domku, no co jest, Juman?
O, uważaj!
O Jezu! Co to za...
Uważaj!
O!
Uważaj!
Co to jest?
Ło, ło, ło!
To mój brat!
Nie, jaki był brat? To jest jakiś
Zabijcie go!
O!
potwór! Ej, ten las jest nawiedzony, ten jest nawiedzony, ten...
O! Ten las jest nawiedzony!
O co chodzi? Czy, czy... To się pali!
Szybko musimy go... O!
What the fuck?
To jest jakiś zombie? Co to było?
Okej, dobra. Dobra, już nie wiem, stary.
Błażejus Pospolitus zamieszkują te bestie takie lasy.
Wow.
Co, jakie Boże jest tu?
To nie
Ojej,
Przez
zmienia faktu, że tu
dobra,
nie, przez nie
czekaj.
czekaj, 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 Jerzyk, cicho
już nie ma jeży.
Czekaj tutaj.
bądź, poczekaj, ty, ty tu czekaj, Jerzyk, Tritsus, ty tutaj poczekaj chwilę, nie zbierz tego domku, my na chwilę musimy porozmawiać.
Jesz. Poczekaj tu chwilę. Dokładnie.
Juman, co jest, stary, o co chodzi?
Chodź. Ej, co to jest za typek?
Co to jest za las, co to jest za typek, on coś wie?
Co? Ej, gdzie...
I co on zrobił?
Gdzie my jesteśmy?
Czy, czy myślisz, że to ktoś...
Gdzie jest pani? I co robi ten jeż dziwny?
Tam idzie kolejny. Ja nie mogę, stary.
Co się tu dzieje?
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
Co się tu dzieje?
Okej, teraz mam totalnego mindfucka. E, może wejść do tego domku nie jest złym pomysłem w sumie. Chodźcie, chodźcie do środka, chodźcie, chodźcie, Jerzyk. Ty też chodź, bo ja się boję w sumie.
Idziemy szybko, uciekajmy. Uciekajmy, bo coraz więcej ich będzie, stary.
E, poczekaj chwilę. I ty mówiłeś, że ty jesteś ze specjalnej szkoły, czy dla szkoły dla specjalnych jeżyków? W sensie... O...
Jedno i drugie. Ja wolę nie wnikać w szczegóły.
Aha, dobra, czyli specjalne jeżyki. E, cześć, bo chodzimy po cudzym domu, to nie jest dobry pomysł.
Ej, panowie!
E, co to jest?
Panowie! Znaczy, trochę, trochę wcześniej, ale znalazłem książkę.
Co? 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 Rzuć jakąś książkę, o co chodzi? To była książka?
Znaczy, tak, to była książka.
Ale tylko książkę? Tak, to, to weź podaj. Ty nie umiesz czytać, Juman.
Chcecie znaleźć złoty fidget spinner? Leć na szybko, mordo, ścieżka jest prosta. Patrz, przeczytaj.
Pokaż, co? Pokaż. Ty umiesz czytać w ogóle?
Przeczytaj sobie, stary. O co chodzi?
Eee, chcecie znaleźć złoty fidget spinner?
Jak? Dawaj mój fidget spinner.
Leć na szybko, mordo. Ścieżka jest prosta. O co chodzi? Jaki złoty fidget? Właśnie, oddaj... Oddaj...
Oddaj mi mojego...
Oddaj to.
Chłopaki, mam ważną wiadomość.
Oddaj to. Jaką?
Jaką?
Zawsze byłem trochę inny.
Ale, no wiemy, jesteś jeżem.
Ale to nie zmienia faktu, że oddaj moją zabawkę.
To jest zwanie dziwne. Dobra, nie, wiesz co, wiesz co, Juman, yy, po
Nie.
Nie, chodźmy, chodźmy, po prostu chodźmy, no.
prostu chodźmy, chodźmy, chodźmy tak, ja od tego jeża idę.
Po prostu chodźmy, naprawdę, no.
Czekaj.
Ej, ale uważaj, uważaj, bo ten las...
Yy, czekaj chwilę, ale o co chodziło? Bo to jest jakaś jakby przepowiednia. Chcecie znaleźć złoty fidget spinner? Ja w sumie chciałbym, to byłoby spoko.
No, stary.
To jest swag teraz, nie?
Kurde, no.
To jest takie fajne.
Ja nie mogę, to jest na top.
Czekaj, ale leć na szybko, mordo.
Oddawaj go!
Leć na szybko, co że mamy... Ścieżka jest prosta.
Mamy biec chyba, stary.
Chcemy iść tą ścieżką, bo w sumie ta ścieżka jest prosta.
Ale myślisz, że... Ale jesteś pewien, że w to? Może być w to. Ale dobra, pójdźmy w tą. Myślę, że to będzie lepszy po...
Nie, no tam byliśmy, tam nie ma, tam, tam, tam nie było Wiespira, tam nie ma nawet pani,
Tam byliśmy, tam nic nie ma. Tam nic nie było.
To ja też mogę iść?
tam nie ma pani Władysław nawet.
Dokładnie.
Czekajcie, to się, o widzisz, i tu jest skręt w bok, a tu jest i, i trail, nie wiem o co chodzi, ale to jest prosto, więc jak będziemy iść prosto, to w końcu...
Dokładnie. D I C T R I. Idziemy prosto, no tak, ciągle prosto.
Ej, patrz, kolejny domek!
Kolejny dom!
Ej, ktoś tam jest w środku, widziałem coś.
Ej, ja się... Co?
Patrz, cicho.
Ej, tam rzeczywiście ktoś jest.
Widzisz?
Ej, cicho, skradajmy się.
Cicho, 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 cicho. Coś tam chyba jest w środku.
Jesz. Cicho.
Dobra.
Nie będę się odzywał.
No to nie odzywaj się. Cicho. <coughs> Cicho tu.
Przepraszam, przepraszam.
Poczekajcie.
Jesz.
Tu jest chyba okno. Możemy się jakoś podsadzić.
Ej, chodź.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Spróbuję tutaj podejść przez okno. E, wziął ktoś z was tą ziemię, którą zabrałem?
Tak.
Byłem.
Dobra, to weź podsadź. Okej, dobra. Patrzcie.
Kto tam jest?
Tam ktoś jest.
Ej!
Co to jest? O co chodzi?
Co to się, co tam jest? O co chodzi?
Nie widzę nic, kartę zrobią.
Co on robi?
Nie wiem.
Ej, to jest...
Co to jest?
On wygląda jak hot dog!
Halo?
To jest hot dog? Eee...
Kto tu jest?
Dzień dobry?
Dzień dobry.
Eee, eee, pan jest hot dogiem.
Witajcie, moi drodzy.
Pan jest...
Wygl- wyglądacie na jakichś podróżników.
My jesteśmy wycieczką szkolną i my szukamy naszej pani wychowawczyni.
Dokładnie, zielona szkoła.
E, pani Władysław?
I zgubiliśmy się w tym wielkim lesie.
Widział pan parówka?
Chciałbym pana
Pan parówkę?
Zapraszam.
schrupać.
Zapraszam was do środka.
Ale ty...
Wyglądacie na osoby, które...
Ale mi mama mówiła, że nie mogę do takich obcych osób.
No nie wiem, czy to jest dobry pomysł. To jeszcze w czasie parówki.
Spokojnie. Jestem pustelnikiem.
Tu mam.
Od trzydziestu lat siedzę w tym domku i ćwiczę tajniki najpotężniejszej mocy, jaka istnieje.
Jakiej mocy?
Ja...
Mocy bycia doskonałym dżentelmenem.